You have operational clearance to eliminate a high-value target on American soil. This group is highly trained, well-funded, and has access to military-grade ordnance. They are fanatical and have no concern for their own personal safety. They have heavily fortified the area with traps and explosives designed to destroy any trace of their organization. For this situation, IQ will be deployed. She can detect electrical signals with her Red Make 3 Spectre.
Eliminate all of the terrorists.
Cześć, z tej strony Oj, a to Rainbow Six w misji Neutralizacja. W filmiku tym pokażę Wam, jak szybko i bezboleśnie przejść tą operację, przy okazji zdobywając 3 gwiazdki za wykonanie. Jak widzicie, biegnę cały czas dworem, ponieważ jeśli próbowaliście wcześniej przejść tę misję na czas, właśnie to w budynku traci się najwięcej czasu, niszcząc właśnie komórki nitro, które cały czas blokują nam drogę. Wyeliminowałem już dwóch strażników, pora na trzeciego. W tym miejscu na balkonie pojawia się czasami czwarty wartownik. Zniszczyłem dwie komórki nitro. Wprawdzie nie pokażę w tym filmiku, jak zniszczyć wszystkie 5, ale jest ich na tyle dużo wszędzie w każdym pomieszczeniu, że chyba sobie poradzicie z tym zadaniem. Właśnie z tego pokoju czasami na balkon wychodzi jeden z przeciwników. O, choćby w tym pomieszczeniu widzicie pełno komórek nitro. No i wracamy na dół. Właśnie tutaj w tym pomieszczeniu po lewej, tylko za chwilę wejdę, najwięcej życia można stracić. O, właśnie już mnie ostrzeliwują, ponieważ jest tam aż 4 przeciwników. Kolejna komórka nitro. Tu mamy kolejną na ścianie. Wrócę do tej kuchni.
I właśnie. Drugi wyeliminowany. Trzeci
3 enemies remaining.
i czwarty. Zostało nam dwóch ostatnich przeciwników. O, wracają z tego dużego pomieszczenia, czyli po prostu hałas ich zmusił do ataku.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Jak widzicie, 2,5 minuty bez utraty zdrowia. Wszystkie gwiazdki zaliczone.